Około 5 km od Tuczna, o następne 4-5 od Drawieńskiego Parku Narodowego i kilkaset metrów, kilometr może od rezerwatu Strzaliny koło Tuczna. Następny skarb, następne 54 hektary chronionego obszaru. Torfowiska i olsy źródliskowe na południowo-wschodnim krańcu jeziora Lubiatowo. Kiedyś ono się nazywało Liptowskie, no i stąd nazwa rezerwatu. Ja teraz pod olchami stoję i skryłem się to pole brzozy, no ale tutaj jeszcze są starodawne buczyny i ja właśnie idę je szukać. Jest też cała gama roślin chronionych, grzybów, no i takich ksylobiotów, które żywią się drewnem. Trzy rodzaje storczyków kukułek, no i podobno gniazdujący bielik. Może krótkie spojrzenie na zbocza tego jeziora Rynnowego. Prześwituje mi jezioro, a dookoła fajne, bardzo dorodne sosny. Czary mary, czary mary. Chcę się znaleźć nad jeziorem. Nad jeziorem Lubiatowskim czy Liptowskim. Nad przepięknym, czystym jeziorem. Jeszcze spojrzenie na te chmury. No a nie chybił kawałek serca tu zostaje. A naprawdę ta woda jest bardzo czysta, mocno przezroczysta. Zawsze jakoś miałem przekonanie, że otuliny parków narodowych są bardziej ciekawe albo mocno niedoceniane. I tutaj jest potwierdzenie. No bo to jest kompleks Puszcza nad Drawą, no i otulina Parku Narodowego, Drawieńskiego Parku Narodowego. Na pewno nie ostatni raz.